Dzień dobry i szczęść Boże! Dzisiaj mamy czwartek, 25 stycznia. Dzień, w którym Kościół daje nam bardzo ciekawą historię do rozważania. Historię spisaną w Dziejach Apostolskich, dokładnie w 22 rozdziale. Mowa tam o człowieku wierzącym, o człowieku bardzo religijnym. Jego imię to Szaweł. Całe życie poświęcił Panu Bogu, dużo się modlił, dużo mówił innym o religii i zachęcał jak mógł do tego, aby inni też się dużo modlili. Ale moi drodzy, w tej gorliwości swojej trochę przegiął, ponieważ zaczął zwalczać innych religijnych ludzi, którzy inaczej wierzyli, którzy inne akcenty kładli, inaczej się modlili. I on zaczął ich potępiać, zwalczać, ale to bardzo radykalnie. Nie tylko słowem, ale i czynem. Szaweł był religijnym Żydem, wyznawcą judaizmu. Oddawał chwałę Bogu Jahwe. Ta inna grupa religijnych ludzi, wierzących, oddających również Bogu Jahwe cześć, to chrześcijanie. I Szaweł zwalczał chrześcijan, bo się inaczej modlili, bo inne akcenty kładli w czasie swoich spotkań, inaczej uwielbiali Boga Jahwe. Moi drodzy, tak więc mamy człowieka religijnego, który nie daje świadectwa swojej wiary miłością, lecz gorliwością w atakowaniu, w udowadnianiu, <laughs> że ktoś inny nie ma racji, a że on ma rację. No i tak prześladował tych biednych chrześcijan w pierwszym wieku, ten Szaweł, bardzo radykalnie. Aż się to, wiecie, nieraz przejawiało w tym, że jacyś ludzie byli aresztowani, rozbijał rodziny przez to, że aresztował męża, ojca danego domu, przesłuchiwał w takich sądach religijnych. No, nawet byli skazywani chrześcijanie na śmierć przez Żydów w pierwszym wieku i Szaweł się pod tym podpisywał właśnie za to, że inaczej wierzą. Kochani, taka była sytuacja. Wierzący wierzącego przeklina, potępia, złorzeczy mu, bo inaczej się modli. O, masakra. Ale Jezus to przewidział i w Ewangelii kiedyś wspomniał o tym, że będą takie momenty, kiedy ludzie wierzący będą was prześladowali, myśląc, że dobrze czynią, że pełnią wolę Bożą.
Tak, niestety mamy takie sytuacje i dzisiaj w świecie, że ludzie religijni prześladują, mówią złe rzeczy o innych ludziach wierzących. Moi kochani, to jest błędna ścieżka. To nie jest wola Boża. Bóg tego nie chce, abyśmy się zwalczali, abyśmy sobie wypominali pewne różnice, <laughs> że inaczej się zwracamy do Boga. Nie, Bóg tego nie chce. Bóg wszystkich nas kocha. Są różne drogi do tego, aby do Niego dotrzeć. I na każdej z tych dróg Pan wspiera swoje dzieci i im błogosławi, i ich pociąga. Tak więc Bóg jest tym, który jest wspólnym mianownikiem dla wszystkich wierzących. I powinniśmy zawsze mieć oczy zwrócone na Boga, a nie na lewo, na prawo, na ludzi, którzy się jakoś inaczej modlą niż my, inaczej wierzą. Na Boga. Kiedy to będzie nasz wspólny mianownik, Tata, który jest w niebie, nagle <laughs> się okaże, że ten obok mnie po lewo i po prawej to brat i siostra. Tak, moi drodzy, więc skupmy się na Bogu. No i co z tym Szawłem? On w pewnym momencie miał niesamowite doświadczenie. Moi kochani, dostał pewnego objawienia z nieba. Kiedy jechał z Jerozolimy do Damaszku, w czasie tej drogi światłość z nieba go ogarnęła, padł na ziemię i usłyszał z tej światłości głos Boży. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? A Szaweł zdziwiony. Ten chłopak religijny po prostu wielkie oczy zrobił, bo przecież on Boga nie prześladował. I zapytał, ale kim jesteś, Panie? I wtedy usłyszał słowo: jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Ale Paweł cały czas był zdziwiony, bo on prześladował, owszem, ale chrześcijan. On prześladował Kościół, on prześladował ludzi. A tu nagle Jezus mówi, czemu mnie prześladujesz? Patrz. Bóg utożsamił się ze swoimi ludźmi. To jest niesamowite. Jeżeli oczerniasz jakiegoś wierzącego człowieka, który inaczej się modli jak ty, to tak naprawdę dotykasz Boga. Tak naprawdę zwalczasz Jezusa. My jako chrześcijanie mamy dzisiaj tę sytuację. Mamy Kościół katolicki, mamy Kościół ortodoksyjny, prawosławny, mamy kościoły koptyjskie, mamy kościoły protestanckie, pentakostalne. I tu właśnie w tych wspólnotach jest wielu religijnych, <laughs> którzy jak Szaweł boksują na lewo, na prawo, w siostrę i w brata, zamiast mieć oczy zwrócone ku Panu i widzieć, że jesteśmy członkiem jednej rodziny, że to nasz kuzyn i nasza kuzynka.
I moi drodzy, do tego zaprasza nas dzisiaj Słowo Boże. Abyśmy nie byli jak Szaweł, który w imię religii walczy z kimkolwiek. To nie jest wola Boża, do tego Bóg nas nie zaprasza i nigdy nie zapraszał. Tak więc, moi drodzy, podsumowując, patrz, Bóg się utożsamia ze swoim ludem, z każdym wierzącym. I my, zwalczając, korygując niby drugiego człowieka, tak naprawdę walczymy z Bogiem. Kiedy mu wyrządzamy jakąś przykrość, kiedy go oczerniamy, dotykamy serca Bożego, występujemy przeciwko Bogu. Nie róbmy tak, nie atakujmy. Chciejmy ucieszyć się tym, co nas łączy. Wspólnie wznieśmy oczy ku niebu i oddajmy Bogu chwałę. I to za 2 dni będzie się działo. Nie, nawet już inaczej powiem. Jutro, w piątek, 26 stycznia, w kaplicy szpitala Bonifratrów w Łodzi o godzinie 19 będziemy chcieli stanąć ramię w ramię jako bracia i siostry, prawosławni, katolicy, protestanci i wspólnie przez 1,5 godziny modlić się pieśniami pełnymi ducha i modlitwą płynącą z serca. To będzie nas łączyło. To jest nasz wspólny mianownik. Wiara w jednego Boga, w Trójcy Świętej jedynego. Wiara w Jezusa, który jest naszym Mesjaszem, jedynym pośrednikiem między nami, słabymi ludźmi, a Ojcem. Moi kochani, to będzie wieczór wielkiej jedności. I zachęcam i zapraszam jutro o godzinie 19 do kaplicy w szpitalu Ojców Bonifratrów w Łodzi przy ulicy Kosynierów Gdyńskich 61. Możemy się zgromadzić, aby się ukochać razem. I modlitwą wspólną, wspólnym przebywaniem ze sobą oddać Bogu chwałę i ukochać Tatę, ukochać Boga. Jakie tam będzie w niebie wielkie szczęście, jak Bóg na nas spojrzy, jak spojrzy na swoje dzieci z różnych denominacji, różnie na co dzień się modlących, ale w jednym miejscu, tak samo uśmiechniętych, tak samo szczęśliwych, tak samo wznoszących ręce ku Niemu. Jakie to będzie piękne doświadczenie jedności Kościoła, ale też miłości i zrozumienia.
Kim jest Bóg? Że jest naszym Ojcem, a my jesteśmy dziećmi. I że możemy się różnić. Ok? Możemy. I moi drodzy, kiedy przyjdziemy jutro, komu się oczywiście uda, to doświadczy tej wolności, której nie miał Szaweł. Szaweł żył w ciągłym lęku, bo boksował na lewo i na prawo. Tak nieraz religijnie ludzie mają. O, ten jest taki, ten siaki, a ten mason, a ten jeszcze jakiś inny. To nie jest droga dziecka Bożego. To nie jest stan ducha dziecka Bożego. My, ludzie zbawieni, mamy być przeniknięci pokojem i prawdziwą radością, a nie chęcią walki, udowadniania. Nie, to nie jest nasza tożsamość. My jesteśmy przeznaczeni do życia w obfitości, bez lęku, bez stresu, bez walk, w wielkim pokoju. Tak więc zapraszam do tego doświadczenia. Jutro można przyjść do kaplicy, do szpitala Bonifratrów, bądź tutaj przez internet jakoś też będziemy transmisję udostępniali. Ok, błogosławionego czwartku Wam życzę i bądźmy wszyscy jako dzieci jednego Boga połączeni szacunkiem, ok? Jako chrześcijanie. Kochajmy się, szanujmy. Do zobaczenia, do jutra.